Czekaj, ja się zaparłam.
A dlaczego lewa?
A, kochany, bo jestem leworęczna, no co?
Masz przewagę.
No właśnie, no.
Co ona robiła na tym urlopie?
Jest! Ha! Proszę bardzo, mistrzyni arm wrestlingu, Dzień Dobry TVN, to ja.
Nie, no ja... To upokorzenie niestety zostało zapisane w annałach sportu światowego, ale
Ale może wiesz co, oddajmy głos, żeby nie powiedzieć ramię, tym, którzy są silne ramię, prawdziwymi mistrzami w tym sporcie.
silne ramię.
Panowie, jak nam poszło w ogóle tam?
Ja nie widziałem.
No i bardzo dobrze. I tej wersji nikt tego nie widział, a to się skasuje.
Za daleko.
Nie będzie tego na żadnych serwerach, na stronach.
Nie, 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 to zostanie.
Mariusz Podgórski, Wiesław Podgórski, panowie mistrzowie świata w siłowaniu na rękę. Rozumiem, że ty, Mariusz, w wersji takiej overall, tak? W kategorii master, czyli seniorzy, tak?
Master 70 kilo.
No, dorośli w sensie.
Tak.
A tata Wiesław?
Ja w Senior Grandmasters, czyli tak wiekowej.
Czyli w kategorii wiekowej. Rozumiem.
Panowie, zacznijmy od tego, że jesteście tutaj dzisiaj z nami na skutek pana żony listu do nas. Czy pana żony listu do nas? No właśnie, bo...
Moje. Tak.
Czyli żona wysłała list, że...
Tak, no właśnie.
Boże, dla mnie to była niespodzianka, bo dostałem telefon z TVN-u, że zapraszają mnie do programu.
To ja powiem, jak ten list brzmiał, dobrze? Dzień dobry Państwu. Chcę przedstawić Państwu mojego męża, a mianowicie dwukrotnego mistrza świata z siłowania na rękę.
A ja mam to samo.
Dosłownie w październiku mąż został po raz drugi mistrzem świata. Pokonał wielokrotnego mistrza z Izraela i Japonii. No to chyba fajna niespodzianka od żony taki list.
Tak. No to była dosyć taka duża niespodzianka.
Ja tylko dodam, że fakt, że panowie są tutaj obecni, jest najlepszym dowodem na to, że my czytamy listy od widzów.
To prawda.
To nie jest tak, że one gdzieś tam znikają w jakiejś skrzynce, której nikt nie otwiera nigdy. Ale w ogóle, bo myślę, że dla większości naszych widzów siłowanie się na rękę to raczej jakaś taka zabawa u cioci na imieninach, jak już panowie są w dobrym klimacie i wtedy <laughs> haha, daj z wujkiem Januszem spróbujemy.
Mhm.
Tymczasem to jest profesjonalny sport w tej chwili, który jest uprawiany na całym świecie.
Tak, dokładnie.
Mnie zastanawia taka kwestia, bo prawdę mówiąc wyobrażałem sobie, że dzisiaj do naszego studia przyjdą goście z takimi bicepsami, będą wyglądali jak Mariusz Pudzianowski co najmniej, a tymczasem, no oczywiście szanuję, świetna sylwetka, panowie, ale jednak nie wyglądacie jak tacy typowi pakerzy, strongmeni.
Strongman.
To wszystko zależy właśnie od tych kategorii wagowych, bo w tych najwyższych to oni tak wyglądają. Natomiast nie ukrywam, że nieraz udało mi się wygrać właśnie z zawodnikami po 140 kilo, więc...
Co, techniką?
Techniką, siłą, no po prostu być może byłem szybszy. Tutaj jest dużo, dużo możliwości.
Takich niuansów.
Panowie, co będziemy gadać?
No pokażcie, na czym to polega.
Może po prostu przejdziemy do naszego stołu.
Chodźmy, bo ja tutaj muszę sobie trochę odbić tę potwarz, że mnie Sandra pokonała.
No dobrze, to chcesz ty się, Maćku, zmierzyć?
Nie, ale dobra, szybkość, tak?
Tu mamy akurat ustawienie.
Szybkość jest bardzo ważna. No tutaj nie będziemy może startować, ale...
No, zapraszam, tutaj będzie łatwiej, tutaj, chodź, bo tak, żeby nas było widać cokolwiek, no nie możemy się
No.
Jasne.
odwracać plecami do widzów. Zacznijmy od tego, prawa i lewa ręka, tak? Wy jesteście w czym lepsi?
Tak.
W lewej czy w prawej?
Ojej, Startujemy na obie ręce, natomiast jeżeli chodzi o ostatnie Mistrzostwa Świata, i mój tata, i ja zdobyliśmy po złotym medalu na lewą rękę.
Na lewą rękę.
Dokładnie. To jest ustawienie na prawą.
A czy ma znaczenie to, czy jesteśmy prawo-leworęczni, czy to w ogóle nie musi mieć związku w kwestii siły?
Na pewno osoby, które są praworęczne, są lepsze manualnie, tak? Na
A, okej.
Wiesz co, Maciek, ja widzę, że ty się boisz podjąć rękawicę.
tą prawą.
Może Mateusza Hładkiego zawołamy.
Weź, podejdź.
Co ty na to?
Jest tutaj Mateusz Hładki?
Jest gdzieś Mateusz? Mateusz!
Mateusz Tchórzu, chodź do nas!
Chodź, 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 chodź.
Dobrze.
Ja wierzę, że ty sobie poradzisz z tym problemem.
Jest! Jest! Nie jest!
W innej sprawie zupełnie. Dzień
Oj tam.
Podaj.
dobry, panowie, gratuluję.
Dzień dobry.
To dla mnie wielki zaszczyt.
To jest nasz redakcyjny
Dziękuję, miło.
Chodź, cześć, cześć Mateusz.
strongman.
Cześć.
Tak, tak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Musimy najpierw jedną rzecz.
Weź mu.
Jest moc.
Pakowane było. To...
Cześć, Sandrunia.
Cześć, Mateusz.
Jesteś prawo czy leworęczny?
Niech się zastanowię. Nie no, praworęczny.
No dobrze.
Dobrze, a to jest ustawione na co?
Panowie, zajmiecie się Mateuszem?
Na prawą.
Oczywiście.
Jak to zabrzmiało?
Doskonale.
Dobra, to ja poproszę jednego trenera, Mateusz ma drugiego trenera. Proszę, no ustawiajcie nas.
A.
Dobrze, proszę podejść do stołu.
Do stołu.
Mateuszku, bo ty, żebyśmy cię lepiej...
A nie słychać mnie?
Nie,
A.
Ale to słuchaj, to nie, no ja mu muszę podtrzymać ten mikrofon.
Dzień dobry raz jeszcze wszystkim.
No jak on będzie? To będzie nieuczciwe wtedy.
To jest pierwszy raz, kiedy czuję się na antenie niepewnie, ale dobrze, do
spokojnie, a
Stało się.
dzieła.
pomyśl sobie, jak ja się czuję. Jak ja przegrałem z Sandrą, to przegram z tobą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No dobrze, panowie, nie gadamy, tylko działamy.
Dobra, no i co teraz robimy? Weź to ode mnie.
Ponieważ tak, panowie będą siłowali się na prawą
Ale że to my mamy się
Tak,
rękę.
siłować, ja myślałem, że z którymś z
dajesz.
Dokładnie.
panów.
W jakiej jesteś wadze? Tak.
Piórkowej.
To tak jak ja, ale zbieg okoliczności.
<laughs> Dobrze, Maciuś, no.
Ponieważ siłujemy się na prawą, witamy się lewą najpierw.
Najpierw przywitanie.
A, poczekaj, witamy się lewą.
Witamy, dokładnie.
Siema!
Siema, Maciej.
Dobra.
Podchodzimy.
Skąd jesteś? Nie widziałem cię tutaj.
Pamiętajmy, bo tak, tutaj już Maćkowi powiedziałem, więc tak, to jest poduszka, na której ręka może chodzić, ale nie można jej podnosić.
Pracowałeś trochę na siłowni ostatnio.
Wtedy będzie tak, dyktowany faul.
Faul.
Przy dwóch faulach jest to przegrana. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo przy stole, pamiętajmy, żeby patrzeć na dłoń. To jest bardzo ważne. <laughs> Będziemy pilnować.
A nie mogę mu w oczy patrzeć?
Nie wiem, o którego się bardziej boję.
Ale masz ładne mani.
Dobijamy rękę przeciwnika do poduszki.
A ty jakie miłe dłonie w dotyku.
Czy jak tak zrobię? Przepraszam, ale nie, jeszcze nie walczę, tylko pokazuję.
Ale falstart.
Dobra, o tak to jest koniec, tak? Game over.
Tak, dokładnie, dokładnie. Walczymy całym ciałem. Tylko przy starcie sędzia pilnuje, żeby barki były równe, żeby nadgarstki były równe i
Boję się.
Dowbor próbuje wziąć Mateusza na psychikę.
żeby ręce krzyżowały się na środku stołu.
Ale jak, to ja mam tu Maćka Nie, ja tu przechylam Maćka.
Center.
Nie, a ja tu.
Tak, tutaj.
Silny jesteś.
No ty też.
W momencie, kiedy sędzia mówi ready,
Ale to kiedy start?
Ready, go.
go, to wtedy startujecie.
No dobra, no to...
Gotowi?
Ready, go.
Dobra.
Faul.
Jak to faul? Nie
Faul,
Mateusz!
oderwałem!
przerywamy, przerywamy,
Nie oderwałem!
Maciek!
przerywamy.
Skandal!
Jeden faul.
Płaciłeś sędziemu.
Zaczynamy od nowa.
To może lewa.
Czekaj, się przedramię, bo...
Może... Strasznie.
Chodź pobiegać, chodź pobiegać.
Ja dzisiaj w tenis...
<laughs> Panowie, podchodzimy do
Jeszcze raz, jeszcze raz, chłopak.
Możesz się tak nie angażować?
stołu.
Zawsze się angażuję.
Prostujemy nadgarstki.
O.
Ale on tu ma przewagę.
Ready. Nie rozmawiamy.
Nie, jest o.
Ready, go.
Start.
Już się siłuję. Patrzymy na dłoń.
Aj, ale widzę, że aż czerwienieją paznokcie.
Patrzymy na dłoń.
A dlaczego muszę patrzeć na dłoń?
Bo...
Nie zostawiamy ręki.
No bo to jest fair play.
To jest
Dobra, a możemy zrobić remis honorowy?
Nie.
Dobra, ja poddaję.
O, no do Borito!
winner! Winner!
Panowie, dziękujemy za wizytę.
Dzięki, Mateusz, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Nie,
Możesz zabrać berło ze sobą. My za chwilę do ciebie wrócimy, dobra?
Ja dzisiaj gram w tenisa.
Jest siła.
jest.
Panowie, chcemy jeszcze na koniec zapytać, skąd w ogóle u was pasja do tego sportu? Czy to się wzięło, tak jak mówił Maciek, z imprezy z wujkiem Januszem, czy jednak skądś indziej?
Imprez u wujka Janusza.
Pasja tak, pasja chyba od tego, że odkąd pamiętam, to ja z tatą próbowaliśmy się przy tym stole, on zawsze mówił, że był niepokonany na AWF-ie i w ogóle z nikim nie przegrał, więc ja za wszelką cenę chciałem z nim wygrać. I po latach, po latach znaleźliśmy ten sport i w nim się odnaleźliśmy.